Czy wam również brakowało możliwości zostania ciężkim strażnikiem lub magnatem w starym obozie? W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o elementach, których zabrakło w grach serii Gothic. Ja jestem GEEKeusz i zapraszam was na dzisiejszy materiał. Dzisiejszy film podzieliłem na kilka segmentów. Najpierw omówię część fabularną, później wizualną, a na końcu gameplayową. Dodatkowo chciałbym gorąco was prosić o zostawienie oceny i jakiegoś komentarza po obejrzeniu, gdyż jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tematu filmu. Zaczniemy od fabuły. Myślę, że większość z was może się zgodzić, że świat stworzony przez Piranha Bytes jest momentami pozbawiony logicznej spójności. Mam tutaj na myśli, że to wygląda tak, jakby sami pogubili się w tym, co stworzyli. Raz Khorinis jest kontynentem, później wyspą i takich niespójności jest o wiele, wiele więcej. Więc tak wracając do tematu filmu, czego zabrakło? Po prostu spójności logicznej w światotwórstwie. Szerzej na ten temat mówiliśmy wspólnie z Igerem w jego materiale o zrujnowanym lore Gothica, także jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. Przechodząc do kolejnych kwestii, można wspomnieć o kosmetycznych detalach, których mi do tej pory brakowało. Mam na myśli tutaj kwestię awansu we frakcjach. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze grając w pierwszą odsłonę marzyłem o tym, aby otrzymać ciężki pancerz straży i awansować dalej w hierarchii, na przykład na magnata. Dodatkowo zbroja Torusa od dziecka bardzo mi się podoba i cieszę się, że w dodatku Nocy Kruka mogliśmy ją zdobyć w świątyni Adanosa. Poza strażnikiem i magnatem mam w głowie też możliwość zostania guru. Uważam, że obóz na bagnie jest bardzo klimatyczny, szczególnie nocą. Możliwość rozwoju w tej frakcji i zostanie guru byłoby ciekawe chociażby pod kątem tego, jak mogłyby wyglądać nasze obowiązki. Może bylibyśmy zaangażowani w rekrutację potencjalnie nowych nowicjuszy lub uczyli ich czegoś specjalnego. Trudno powiedzieć. W każdym razie, jak wiemy z gry, nie jest to możliwe z powodu wielkiego przywołania. Po tym wydarzeniu większość członków bractwa porzuca wiarę w Śniącego, ponieważ okazuje się on być potężnym demonem. Jeśli chodzi jeszcze o takie awanse, to przechodząc do drugiej odsłony brakowało mi możliwości dołączenia do magów wody. Nasza ścieżka rozwija się jedynie do tego stopnia, że możemy być tylko członkami wodnego kręgu. Zostając jeszcze przy Gothicu 2, to brakuje mi możliwości awansu na ciężkiego strażnika w przypadku gry paladynem. Pancerz możemy sobie niby kupić u jakiegoś handlarza w Górniczej Dolinie i uważam, że jest to takie puste. Brakuje mi po prostu rozbudowy wątków frakcji, oczywiście nie tylko dla miasta, w których awans, zadania frakcyjne i hierarchia byłyby o wiele lepiej rozbudowane. Cały czas zostajemy przy elementach fabularnych, ale teraz szerzej odnośnie zadań pobocznych. Najbardziej jest to widoczne w pierwszej odsłonie. Od drugiego rozdziału praktycznie nie otrzymujemy żadnych nowych zadań pobocznych, przez co rozgrywka staje się bardzo liniowa.
Tak naprawdę takimi questami jesteśmy bombardowani tylko w pierwszym rozdziale. Jeśli chodzi o zadania w Gothicu 3, to sami wiecie, jak wyglądały te zadania. Głównie były oparte o przynoszenie paczek z bronią. Uważam, że też jakby lepszy quest design w Gothicu 3 powinien występować. Brakuje również struktur, które zostały usunięte z finalnej gry. Mam na myśli tutaj chociażby opuszczoną kopalnię na placu wymian, czy też podziemne miasto orków. Poza tym jest jeszcze Quentin i jego banda. Dla mnie od zawsze było to ciekawe, co to za bandyci i dlaczego noszą barwy nowego obozu. W głowie było wiele teorii, ale to tylko teorie. Z innych takich wątków uważam, że w pierwszej odsłonie plac wymian był mocno zaniedbany. W mojej głowie jest to miejsce, w którym praktycznie cały czas powinno coś się dziać. To właśnie tutaj powinniśmy odbierać dostawy od króla, nowych więźniów, a w grze jak to wygląda? Jak Bezimienny spadł, tak nie ma żadnych nowych wątków w tym temacie. Samo to miejsce też jest mega opustoszałe, na co zawsze zwracałem uwagę. Dalej mamy wątek areny w starym obozie. Wiecie, niby było kilka walk, które mogliśmy tam stoczyć, ale to tylko tyle. Moim zdaniem powinien być tam jakiś turniej dla Gomeza na takiej arenie, albo chociażby rutyny postaci, którzy walczą między sobą. Fajnie by było, jakby pojawiła się też opcja obstawienia walk u Scatiego, co wskazywałoby na życie wewnątrz obozu. Co ciekawe, Scati w dialogu wspomina o obstawianiu walk, ale zawsze nam odpowiada, że przecież nikt teraz nie walczy. Myślę, że ciekawym urozmaiceniem byłoby też dodanie możliwości walki z potworami. Gothic Remake nam pokazał na jednym z filmików, że mają takie plany i osobiście uważam to za dobry pomysł. Kolejnym miejscem jest wolna kopalnia. Nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, ale brakuje tutaj jakiegoś wątku poza tym oczywistym, gdzie ludzie Gomeza przejmują tę kopalnię. Dobrze by było coś tam porobić, jakieś zadania poboczne i poznać bliżej te postacie, które tam się znajdują. Szczególnie jak gramy po stronie nowego obozu. Ostatnim takim miejscem jest orkowa arena, która tak właściwie nie pełni żadnej konkretnej funkcji. Moim zdaniem to miejsce idealnie pasuje na zostawienie jakiegoś bossa lub nawet poprowadzenie jakiegoś wątku fabularnego z udziałem orków. Muszę jeszcze poruszyć wątek znajomych głównego bohatera. Robiłem kiedyś materiał o zmarnowanym potencjale przyjaciół i spotkałem się z komentarzem, gdzie ktoś napisał, że takiego wątku nie ma i to gracze sobie go wymyślili. Nie zgodzę się akurat z tym komentarzem, bo od początku gry Diego jest naszym mentorem, uratował nam życie. Fakt, może miał w tym początkowo jakiś interes, ale z czasem ta ich relacja się rozwijała. Kto normalny zgodziłby się na wyprawę na dwór Irdorath? Zwłaszcza ktoś pokroju takiego charakteru jak Diego, gdzie raczej zawsze stara się ratować swoją skórę, kiedy robi się za gorąco. Przykład. Gorąca sytuacja w starym obozie. To samo tyczy innych bohaterów. Gdyby nie Lester, to nie dołączylibyśmy tak łatwo do obozu na bagnie, bo to za jego sprawą jest aranżowana ta scenka, w której Bezimienny opowiada rzekomo o wizji, której doznał. Jest trochę takich elementów, które faktycznie sprawiają, że te postacie mogą być dla nas bliskie. Poza tym jest jeszcze wątek, że te postacie cały czas razem ze sobą podróżują. Wspominam o tym dlatego, że moim zdaniem kolejnym elementem, którego zabrakło, to faktycznie rozbudowanie wątku przyjaciół. Chodzi o to, aby gracz czuł, że może być częścią tej grupy, to przydałoby się, żeby były jakieś zadania, w których moglibyśmy poznać bliżej tych bohaterów. Może nawet coś o ich przeszłości.
Dodatkowo myślę, że byłoby fajne pojawienie się na ich tajnym spotkaniu, co wskazywałoby na ich zaufanie do protagonisty. Jeśli chodzi o inne rzeczy, to czy zastanawialiście się kiedyś nad rasą jaszczuroczłeków? Moim zdaniem ich wątek jest również zaniedbany. Wydają się ciekawą rasą i szkoda, że ich wątek kończy się w momencie wybicia wszystkich smoków. Zwłaszcza że w trzeciej odsłonie również możemy spotkać smoki. Ostatnią rzeczą, o jakiej wspomnę przy okazji elementów fabularnych, będzie zmarnowany potencjał karczm. W drugiej odsłonie są nawet zawody w piciu, ale nie możemy wziąć w nich udziału. Dodatkowo alkohol nie daje żadnych efektów, co też jest dziwne, bo możemy wypić tego dowolną ilość. No chyba że wybraniec bogów jest odporny na kaca. Dziękuję również moim kumplom, do których pisałem przed tworzeniem tego materiału, za podanie swoich propozycji. To tyle, jeśli chodzi o elementy fabularne. Możecie podzielić się waszymi propozycjami, a my przejdziemy dalej. Przyszła pora na elementy wizualne. W porównaniu do tego, co było do powiedzenia odnośnie fabuły, to moja lista tutaj jest krótsza. Zacznę może od pancerzy zarówno w pierwszej odsłonie, jak i trzeciej. W Gothicu 1 pancerz nowicjusza jest zrobiony bardzo niedbale. Mam na myśli dziwny cień na ramieniu, który wygląda jak pozostałość po naramienniku. Zawsze starałem się edytować ten pancerz w Gimpie, a potem dodawałem go do gry, aby poprawić ten błąd. Poza tym pancerzem, nie wiem czy zwróciliście uwagę, ale zbroja strażnika ze starego obozu na środku ma jakieś dziwne zawinięcie materiału. Oprócz tego mamy też kobiecy pancerz łowcy smoków z drugiej odsłony, który jest zwykłymi spodniami kopacza. Może twórcy byli świadomi, że Gothic to gra dla prawdziwych mężczyzn, a być może po prostu chcieli zrobić taki pancerz dla kobiet i wzięli sobie spodnie kopacza jako placeholder, a potem zapomnieli tego zrobić. Będąc jeszcze przy drugiej odsłonie, warto wspomnieć o wielu problemach na mapie. Chociażby lewitujące skrzynie w porcie czy wystające z podłogi lampy w klasztorze. Wygląda to bardzo niedbale i zastanawiam się, czy ktoś w ogóle sprawdzał to przed wydaniem gry. Odnośnie trzeciej odsłony, to więcej na ten temat mówiłem przy okazji mojego gościnnego wystąpienia na kanale Historie Prosto z Khorinis, gdzie omawiałem głównie kwestie pancerzy. W woli podsumowania to wiele z tych pancerzy wygląda bardzo źle, szczególnie Paladyna. Jak jesteśmy przy Gothicu 3, to warto wspomnieć o tym, jak wyglądają miasta. To jest po prostu tragedia. Już pierwsza lepsza wieś w Polsce jest lepiej rozbudowana niż te miasta. A o Vengardzie i jego porcie to nawet nie będę mówił, bo szkoda mi powtarzać w kółko tego samego. Kolejnym elementem, na który zawsze zwracałem uwagę, to brak dopasowania się do obozu sekty. Bezimienny, jeśli postanowi dołączyć do tej frakcji, to jako jedyny wyróżnia się, bo posiada włosy i nie ma żadnych tatuaży. Można to sobie wytłumaczyć w jakiś sposób, że protagonista nie ma czasu latać za takimi pierdołami, ale z drugiej strony może to troszkę wybijać z imersji. Kolejnym takim elementem jest brak wypełnienia tła w Khorinis. Uważam, że miasto, pomimo tego, że mamy trochę rutyn strażników patrolujących ulice, czy nawet pracujących rzemieślników, to i tak jest mało. Tutaj pozwolę sobie przywołać przykład wzięty z kronik Myrtany, jak można było to zrobić lepiej na przykładzie miasta Archolos. Ja wiem, że to inne czasy, inne technologie, ale tam faktycznie było widać, że miasto tętni życiem.
Tutaj, no uważam, że można było to zrobić o wiele lepiej. Nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś, ale z jakiegoś powodu brakuje w Gothicu zwykłych zwierząt, typu pies, niedźwiedź, koń. Szczególnie z naciskiem na koń, bo w grze możemy spotkać wozy, które powinny być prowadzone przez konie. Gothic 3 starał się wprowadzić trochę nowych zwierząt, bo z tego co pamiętam to były tam jakieś krowy i bodajże świnie, ale i tak brak koni zawsze będzie absurdem. Jeśli chodzi o elementy wizualne, to tyle co miałem w głowie, przejdziemy teraz do ostatniego segmentu. Dotarliśmy do ostatniej sekcji i tutaj uważam, że mam najmniej do opowiedzenia. Gameplay Gothica od zawsze mi się podobał i rozgrywka sprawiała mi ogromną satysfakcję. Budowanie bohatera od zera, zbieranie roślin, przeróżne itemy, to mi się zawsze podobało. Myślę, że najbardziej brakowało mi wykorzystywania powtarzalnych przedmiotów do craftingu. Znowu muszę odwołać się do kronik, ale uważam, że tam fajny był użytek z drewnianych lag, które mogliśmy wykorzystywać do produkcji strzał czy nawet do gotowania. W sensie wiecie, no jak był jakiś szczur na patyku, no to po prostu laga wchodziła w skład tego craftingu. Myślę, że dałoby się więcej takich przedmiotów wymyślić i wykorzystać, co wpłynęłoby na konieczność zbierania i wykorzystywania takich bibelotów. Kolejna rzecz to grupowe smażenie mięsa. Jak wiecie, w oryginalnym Gothicu jest to niemożliwe, bo musimy każde mięsko pojedynczo sobie usmażyć. Wiem, że są uniony i sam nawet z nich korzystam, ale mimo to brakuje tego w oryginalnej odsłonie. Ostatnią rzeczą, o jakiej wspomnę, to brak animacji walki dla określonych typów broni. Mam na myśli tutaj jakieś kostury, halabardy i piki. Wygląda to komicznie, gdy mamy maksymalną umiejętność walki bronią dwuręczną, a kostur trzymamy w taki dziwny i nienaturalny sposób. W Gothicu 3, z tego co pamiętam, to chociażby takie włócznie dla strażników miały swoją animację, bo można było mieć ją wyciągniętą i pilnować bramy. Wiem, że są pewne modyfikacje, które dodają szereg animacji i nowych stylów walki, ale no mi ogólnie brakuje tego w oryginalnym Gothicu. A wy jakie jeszcze rzeczy dodalibyście do tego, co już tutaj wspomniałem? To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli dotarliście do tego momentu, to napiszcie, że Gothicowi niczego nie brakuje, a ja przypnę wam serduszko. Dodatkowo zachęcam was do zostawienia jakiejś ocenki i tego komentarza, bo tak jak mówiłem wam na początku, jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, no i zwiększa to też zasięg mojego filmu. Na koniec chciałbym coś ogłosić. Zmieniam system wspierania i od teraz będę nagrywał specjalną serię dla moich wspierających, która będzie nosiła tytuł Vlogeusz, na której będę pokazywał wam moje życie, no i ogólnie opowiadał, co tam się u mnie na bieżąco dzieje. Będę starał się takie filmy wrzucać raz na miesiąc, a może nawet i częściej, zależy jak tam będę stał z czasem. No i w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia. Dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!